Jason, did you find your friend?
Yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them?
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
Sukces, grzyby w głębi.
With pirates guarding it.
Achievement odblokowany.
The path of the warrior, Jason.
Dobra.
Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
Dobrze, gdzie my teraz mamy iść? O, przerwałem tamtemu. Dobra. Zew meduzy. Gdzie my teraz mamy iść? Jakieś nowo odkryte miejsce, czy po prostu stary content jeszcze? O ludzie. Ja może sobie daruję na chwilę z questami. Tylko po prostu podblokowywuję sobie maszty radiowe. Troszeczkę ich odblokuję, żeby łatwiej mi było poruszać się po mapie. Ale gdzie jest gdzie jest cel? Tam, w tą stronę. Tutaj, tak? No ale dobrze, na razie przeniosę się tutaj. Tak. Dobrze, a jeżeli chodzi o... A ja się teraz może spróbuję nowe receptury. Dobra, ja się spróbuję pobawić. A nie to. Dobra. Wykonywanie przedmiotów. Tak lecznicze, co my tu mamy potrzebne? Zielony liść. O, mamy jednego. Na razie to mi nie jest, ale mi chodzi o kabury. Co my tu mamy? Skóra koźlęca. Dobra, co mamy dalej?
Portfel na razie. Mi na tym najbardziej zależy, czyli na skórze koźlęcej. Dobra. Czy mamy na mapie w ogóle zaznaczone skrzynki? Tu są skrzynki z ale to są koźlęta? Chwilę, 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 legenda. Ale nie mamy zaznaczonych zwierząt. No dobrze. Nie chcę się bawić w jakieś zlecenia specjalne teraz. Tylko chcę sobie pojechać właśnie. Chcę sobie pojechać po skórę koźlęcą. Życie napotkam na piratów. Dobra, tylko żebym ja się nie zapędził zbytnio. Po prostu prosto cały czas, tak? Tak i teraz tędy, tak? Dobra, ale co my tu mamy? Jest jakieś obozowisko, czy co to jest? Bo jest tu dość mrocznie. To muszę przyznać. Dojdę tu... A, zaraz obok. Dobra, ale koźlęcia potrzebuję. Jeżeli owe zwierzę tu występuje. Szukam przeciwnika. To jest koźle. Kurczę, muszę chyba tutaj się przyczaić, bo one są zwierzętami, które na ogół raczej nie atakują człowieka.
A tam są ci cholerni piraci. Więc bardziej na rękę byłoby je zabić z... nie strzelając. Kurczę. Dobra, ilu tych piratów tam jest? Dwóch widzę. Czyli nie będzie to jakiś trudny pojedynek. Chyba że po prostu nie widzę wszystkich. Podejrzewam, że
And what the fuck is that smell?
w takim małym posterunku nie będzie ich więcej. No dobra. Mam tu tego zaznaczonego. Czy tu jest jeden? Nawet nie, dwóch. Jeden coś podejrzewa. Zaraz. Gdzie? Kurczę. Tyle nabojów musiałem. Dobrze, co oni tu mają ciekawego? A tam mam oznaczone zwierzę. Za chwilę się nim zajmiemy. Już tam idę do niego. To jest, czyżby to był zielony liść? Nie, więc na razie mnie to nie interesuje. Kurczę. O! Kurczę. Dobrze, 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 dobrze. Nie uciekaj. Nie uciekaj, kochany. Nie uciekaj. Nie uciekaj. Stój tak, jak stoisz. Nie wiem, kurczę, czy on jest...
Disgusting.
Kurczę. Jakbym strzelił, to by się spłoszyły. A naprawdę polowanie nie jest taką prostą sprawą w tej grze.
<laughs> Nie zabiłem zaznaczonego zwierzęcia, tylko... Kurczę, jeleń. No dobrze, a jaką recepturę mogę wykonać? Co to jest? Torby na rakiety, ale mnie to nie interesuje. No dobrze, na razie. To są jelenie. Kurczę, nie trafiłem. O. A dobra, trudno. Trafiłem chyba, ale żyję. Tak. No i dupa. Ja tylko marnuję naboje. No ale trudno. Jednak polowaniem zajmiemy się innym razem.
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
Oh, fuck. O, na motolotnie jeszcze nigdy w tej grze nie leciałem. Zaraz się przekonamy. Co to za cudo. Nie mogę się też wpieprzyć z całą prędkością. No, dość ciekawie to wygląda. Chcę tylko tak podejść. Nie, tutaj mnie zauważą. Kurczę, źle, źle, źle. A może... Nie, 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 proszę, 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 nie spadaj. Nie spadaj. Dobrze.
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
No, ciekawie to już się zaczęło. Tutaj jest teraz taki problem, że... Aaaa!
Too damn hot. Someone just fucking shoot me.
Dobra, trudno.
Teraz muszę użyć aparatu i po prostu albo ich zabijać, albo z ukrycia, albo ich omijać, żeby nie strzelać. To zabił tego pirata. Nie, ja bym go po prostu teraz mógł zastrzelić, ale nie chcę tego robić, bo i tak będzie mission failed. Failed, że tak powiem. Panu już dziękujemy. Dobrze, ilu my tu jeszcze mamy tych?
Too damn hot. Someone just fucking shoot.
Tu na razie nie widzę żadnego. Tam będzie, tak? Dobrze mówię? Tam będzie.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Tutaj jest, tak. Teraz rozkminię, czy kogoś tu nie ma. To jest nasz cel, tak jak.
What I don't.
Dobrze. Jest dobrze. A jak jest dobrze, to nie jest źle. Tego.
I'm getting bored now.
Od tej strony, bo tutaj z tego co pamiętam nikogo nie ma. To przez dłuższy odcinek nikogo nie będzie. A tego również chciałbym się pozbyć. Dobrze.
I'm sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell.
Tam mamy jednego. I tam mamy jednego. I tam jest nasz drugi cel.
Get a job. Get a job. Shut up, bitch.
Wykonywania przedmiotów. Co możemy wykonać? Torby na rakiety. Ja nie chcę torb. Dobra, na razie mniejsza o to.
Fuck this heat.
Tego mogę spokojnie zabić. Dobra. Teraz zająć się tym. Żeby tu psa nie mieli. Ja teraz nie pamiętam, czy tu jest pies. Tam nikogo nie ma, tak? Nie, dobra. Najpierw sprawdzę tutaj, jaka jest sytuacja. Ale myślę, że tu nikogo nie ma. Nie, nie ma. Co my tutaj mamy? Tutaj nikogo nie było, ale myślę, że nie ma. No większy plecak, ale ja nie mogę plecaka wykonać teraz. No. Skóra tapira, no Boże. Jakie wymagania.
One beer. Yeah, that would be nice.
Tam jest jeden. Nie wiem, czy tam są. Dwóch.
Now for the radio.
Niemiło. Że z góry mnie nikt nie skampi. Ale zaraz tutaj się rozprawimy.
Nie mam zbyt dogodnej sytuacji. Którą stroną będzie szedł? Jak tamtędy, to... Dobrze. Żeby tam punkt kontrolny. Dobrze jest. Jeszcze tego się pozbędę. Zawsze to punkty doświadczenia.
Vaas is recording ransom videos at PC. He's ransoming them.
I to mi się wydaje, że teraz już nikogo nie będzie.
I was told to line up buyers.
Później się zlecą.
Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyers.
Mam taką nadzieję przynajmniej.
Double the money. Daddy life. Hey, can the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons. They're closest.
Tu już też nikogo nie będzie, więc
I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
spokojnie, ale
I'm ready. It's
troszkę się rozkręci później.
now or never.
No właśnie, o tym mówiłem. Mam kamizelkę. Dobrze. Ja jeszcze nie próbowałem patentu, żeby tu po prostu na nich poczekać. Ale chyba to nic nie wypali, bo oni tu nie wejdą. No dobra. <laughs> Idziemy na żywioł. Gdzie oni są teraz? O, właśnie o tym mówię. I jakby temu panu możemy podziękować. Ale ich tutaj troszkę będzie. A ja ich nie dostrzegam. Tam jest. Kurczę, szkoda, że... Dobrze. Kurczę. Żeby oni mnie tędy nie zaskoczyli. Jak tu mam na mapce zresztą. O właśnie, o granaty też mi chodzi. Dobra. Dobra. Tam jest już. Nie bój Się, nie bój się. Dobrze. Jakoś mało to ekscytujące było.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead.
Ty głupi jesteś, czy co?
There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
Dobrze. Najpierw tutaj. No super, cieszę się. No dobra. No. Więc skończyliśmy misję. I chciałbym wam podziękować za oglądanie, za obejrzenie tych odcinków, bo na pewno materiał wyszedł dłuższy, a jeszcze sobie rozdam punkty. Albo nie, dobra, już nie teraz. Chciałbym wam podziękować za obejrzenie, w odcinku, bo materiał wyszedł na pewno dłuższy i odcinków będzie więcej. No już tu widzę, że godzina 2 minuty nagrywam, więc dziękuję bardzo za uwagę. Na razie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.